Witam was, kochani, bardzo serdecznie na pierwszym odcinku oficjalnie iSeba. Jest to mój taki dawny program, który postanowiłem przywrócić. Na tym programie naprawdę będą fajne rzeczy się dziać. Będzie zajebiście. Oj, oj, oj. Kurczę, bez tych słów, ponieważ chcę, aby ten program nie oglądali tylko ci starsi, ale również ci młodsi. Dobra, kochani, zaczynamy. Ogólnie, kochani, kurczę, mam taki problem, bo nie mam bluzy, co nie? No zaraz, muszę iść po statyw. O, tam jest moje stanowisko. O, tutaj jest moje stanowisko. Czekajcie, bo po prostu jest to coś niesamowitego, ponieważ już wszystkie bluzy mi się skończyły. Za chwilę, kurczę, no, muszę na statyw położyć kamerę. Ech. Yeah. No. No właśnie, właśnie, skończyły mi się bluzy. I co powiecie o tym, żebym ja po prostu założył spodnie jako bluza? O, takie coś. Robimy takie coś? No nie? Tutaj drugą rękę. Bluza jest, no nie? A to? Kurde. Nie no, bluza jest. Ale fajny model. Model. <laughs> Nie no, wiecie co? Tutaj trochę mnie ściska. Ja jestem chudy. To chyba dla młodego. Nie no, to chyba... Serio, dla jakiegoś młodego. Nie dla mnie. Nie dla mnie. Zdejmuję to, bo po prostu no nie dla mnie. Ech, nie dla mnie. Kurczę. Aha! Jeszcze potrzebuję coś na uszy, bo jest strasznie zimno. Co powiecie na to, że po prostu wezmę sobie skarpetkę, no nie? I założę na ucho. Iu. <laughs> Misiu szatek dwa razy. Misiu szatek dwa razy. Dobra, idziemy teraz do mojego pokoju. Idę do mojego pokoju. Jest PlayStation. No, jest to PlayStation, no. Tak szczerze, kochani, to... To tak, kurczę, kurczę, kurczę. A, muszę oczywiście, starsi będą wiedzieć, o co chodzi, ale młodsi nie będą wiedzieć, o co chodzi. No i poperfumowałem się. Ach, pachnie. Teraz jestem pachnący chłopak.
Który może iść przywitać się z jakąś fajną dziewczyną. Upadło. Kurczę, upadło, upadło. Nie wierzę, nie wierzę. Wow, wow, jakie gry mam. Super. Ogólnie to czekajcie. Czekajcie. <laughs> Ogólnie to mordki, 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 widać mnie? Chyba widać mnie. Ogólnie to jestem ostatnio trochę zmęczony, no nie? Więc trzeba pajacyki. 1, 2, 3, 4, 5 pajacyków! Ho, ho! I co? Pajacyku. <laughs> Uhu. A bomba mnie goni! O! Uff. Dobra, zamknąłem się przed taką wow, przed taką dziewczyną, koleżanką ogólnie, która po prostu jest szalona. <laughs> Jest, gdzie to się skryć? Gdzie to się skryć? A! Bardzo się jej boję. Bardzo. Nie wiem, do czego ona jest zdolna. Ona jest, coś z nią jest nie tak, ona jest dziwna. Ona mówi, że mnie lubi. Ona mówi, że chciałaby mnie pocałować. Ona mówi, że mnie kocha. Boję się. Bardzo. Bardzo. Ja się naprawdę boję. Nie wiem, co robić. Ona mnie kocha. Tak? Kochasz mnie? Dobra. Gdzie? Ech. Gdzie trzymam jabłka? Gdzie ja trzymam jabłka? Chwila. Kolej. <laughs> Tak? Ha? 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 No. Ej, jesteś zakochana we mnie dalej? <laughs> Ale poleciało to jabłko. Dostała prosto w twarz. Jestem zadowolony. Po prostu totalnie, totalnie powinienem pracować w NASA, bo... Nie, w NASA? Nie. Chwila, przepraszam. W Marines. US Marines. Ho! Celność w głupie koleżanki. +1. Haha. Nie no, plus 100. Może plus 200, nie wiem. Dobra. Kamera w dół, kamera w dół, kamera w dół. Co jest grane? Co jest grane?
Co jest grane? O! A grane jest to, że właśnie skończył się już pierwszy odcinek iSeba. Jeżeli lubicie ten styl tego całego mojego serialu iSeba na podstawie iCarly, piszcie w komentarzach, że wam się bardzo podoba i że chcecie iSeba właśnie w tym stylu. A ja będę starał się, aby moje aktorstwo, aby wszystkie sceny były po prostu profesjonalne, aby was zabawiały. A jeżeli będzie wam się to podobać, jeżeli naprawdę będziecie chcieli dalej iSeba na kanale, no to ja to będę dalej nagrywał, będę to ciągnął specjalnie dla was, bo jesteście najlepsi i mam nadzieję, że po prostu iSeba rozbłyśnie na niebie, co nie? <laughs> No dobra, to ja idę, nara. Nara, nara, wracam na PlayStation.